San Andreas, tajemnice i ciekawostki. Odcinek piąty. Opracowanie i montaż, wiliextreme. Siemka, zanim zaczniemy nasz program, mam dla was informację od gościa o imieniu Niko Bellic. Siema, ponieważ Carl Johnson musi wam pokazać jeszcze dużo ciekawostek, to na program G T A cztery tajemnice i ciekawostki troszkę sobie poczekacie. Mam jednak dla was dobrą wiadomość. Neon pięć tysięcy już zaczął prowadzić swój program o G T A cztery, w którym również pokażę wam ciekawostki. Nazwa programu to Ciekawostki Liberty City, G T A cztery. W dzisiejszym odcinku zobaczymy samolot i poduszkowiec widmo oraz wejdziemy do bazy wojskowej. Samoloty widmo rozbijają się po całym San Andreas, nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że nie mają kierowcy, większość rozbija się w przypadkowych okolicach. Są jednak takie, które rozbijają się w określonym obszarze. Pierwszy w okolicach napisu Vinewood, drugi koło góry Mountain Chiliad, a ostatni koło jednej z go na pustyni. Nie rozbijają się one o określony obiekt, lecz o jeden z istniejących w okolicy. Dziś pokażę wam tylko jeden z nich. Rozbija on się o jeden z tych wieżowców. Leci, zaraz zobaczycie, jak uderzy w budynek i zniknie, patrzcie uważnie. Zniknął, nigdzie go nie ma. Przy okazji poinformuję was, że użyłem kodu na przyspieszenie czasu, aby zbyt długo nie czekać na pojawienie się go. Poduszkowiec widmo pojawia się na małym skrawku plaży w Bayside Marina. Gdyby ktoś nie wiedział, to tutaj znajduje się również szkoła pływania. Jak już pewnie zauważyliście, cechą wspólna dla wszystkich widmowych pojazdów jest brak kierowcy. Oto on, najpierw porusza się po plaży, a potem wpada do wody. Szybki to on nie jest, kolejna lipa z Biedronki, pierdolone nawiedzone gówno. Porusza się, jakby mu ktoś do dupy nawrzucał ziemniaków z Tesco. Nogi mnie bolą, skorzystam sobie. Nikt dokładnie nie wie, dlaczego Area sześćdziesiąt dziewięć znajduje się na pustyni. Niektórzy twierdzą, że służy ona do tropienia kosmitów. Do środka można się dostać podczas misji Black Project, niestety poza tym jest ona zamknięta. Dzisiaj pokażę wam trik, dzięki któremu dostaniecie się do niej, kiedy tylko zechcecie. Będzie wam potrzebny motor freeway. Ja mam go zaparkowanego lotnisko, ale wy musicie go znaleźć. Na początku wpisujemy kod Ezakmi, aby nie goniło nas wojsko. Teraz polecę po motor, który trzymamy w garażu na opuszczonym lotnisko.
Przypominam, że ja mam go zaparkowanego, ale wy musicie go sami zdobyć. Jedziemy teraz do bazy wojskowej. Jeśli nie mamy jeszcze wpisanego kodu, to robimy to jak najprędzej. Wojsko rozstrzelałoby nas po chwili. Nie możemy wlecieć plecakiem odrzutowym, ponieważ wyrzutnie rakiet by nas rozwaliły. Musimy wjechać bocznym wejściem, jedźmy powoli, bo można je bardzo łatwo przeoczyć. Jedziemy przed siebie, aż natrafimy na kratę szybowentylacyjnego. Podjeżdżamy bokiem motoro jak najbliżej kraty. Następnie wciskamy Enter. Jesteśmy już we wnętrzu bazy wojskowej. Jeśli chcemy, to możemy od razu wziąć sobie minigana. Tutaj znajduje się centrum dowodzenia, w środku stoi mapa całego San Andreas.
To jest radar, który prawdopodobnie wykrywa statki U F O. Srać mi się chce, mam nadzieję, że mają to kibel. Kibelku, kibelku, gdzie jesteś? Cholera, setki korytarzy, a kibla nie ma. Czerwony korytarzyk, może tam jest kibel. To nie to, zresztą już zrobiłem kopę w gacie. Aby wyjść z bazy wojskowej, wracamy do miejsca, gdzie zaczęliśmy, i wchodzimy w ten korytarzyk. Rozwalamy kratę szybowentylacyjnego, idziemy do końca i klikamy Enter. Na dzisiaj już koniec, wypierdalam z bazy, zanim mnie wojskowi zobaczą. Jeszcze zrobię pamiątkowe zdjęcie. Na dzisiaj to już koniec, nie przegapcie następnego odcinka. Już w następnym odcinku dostaniemy się do Liberty City, zobaczymy kino samochodowe oraz spotkamy samobójców skaczących z dachu.